Pana Krzysztofa w związku ze zbiórką przeprowadzoną przez kolegę Łukasza, która została ogłoszona 14 grudnia i trwała do 20 grudnia. Zebraliśmy prawie 6000 zł, które zamierzamy przeznaczyć najpierw na uregulowanie długów pana Krzysztofa, następnie na jakieś zakupy bieżące potrzeby pana Krzysia, ponieważ mówił w wystąpieniach swoich w internecie, że jest w ciężkiej sytuacji finansowej. A następnie przekażemy resztę kwoty dla pana Krzysztofa do dyspozycji po prostu.
Też na samej górze, że wykop.
Chcemy jak najwięcej, jak największą ilość pieniędzy spożytkować bezpośrednio przez nas na cele dla pana Krzysztofa. Przyjechaliśmy samochodem osobowym, maluchem. Ja w ogóle z Niemiec przyjechałem do Polski i przy okazji właśnie dowiedziałem się o tej akcji i zaproponowałem Łukaszowi, że możemy się razem zabrać, przyjadę do niego do Krakowa. Po drodze wziąłem kolegę z Częstochowy i tym maluchem tak przez noc dzisiaj dojechaliśmy, pomimo ciężkich warunków.
Bardzo ciężkich. Bardzo.
No i jesteśmy, chcemy panu pomóc, naprawdę nas... I wielu internautów poruszył apel pana Krzysztofa i ta zbiórka, były wpłaty nawet po 250 zł, były wpłaty po 100 zł, niektóre były symboliczne po złotówce, ale łącznie uzbierała się kwota właśnie prawie 6000 zł.
Dokładnie jest to 5859 zł 13 groszy, z czego 225 zł 99 groszy internauci wpłacili celem tutaj naszego przyjazdu. Więc jest to kwota, która została przeznaczona na nasz przyjazd tutaj, w obie strony. Natomiast całość wszystkiego to jest 5859 zł 13 groszy.
Płacić tego podatku.
00
Ja tu powiem szczerze, ten
00
15
podatek to i tak nawet od tych 5 tysięcy to jest około 130
15
33
zł, jak mi pani w mieszkałem wyliczyła, więc nie
33
33
taka duża kwota.
33
00
Natomiast ja bym miał jedną
00
00
obawę, bo po prostu
00
16
obdarowany, czyli Krzysztof Kononowicz w ciągu 30
16
66
dni musi pojechać do urzędu i
66
61
złożyć deklarację.
61
I to bym miał, czy on
55.
55.
sobie z tym poradzi, czy na przykład nie
Tytuł przelewu.
Czekaj, czekaj, jeszcze raz.
zaniedba tych obowiązków.